I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Siema. W sumie ciężko, nie wiem co powiedzieć w ogóle do końca. No, filmów nie było prawie 4 lata. I co dalej? No w sumie teraz postanowiłem coś nagrać. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Nie wiem, pokażę sztuki w hodowli. Mam nadzieję, że jakoś mnie słychać, bo wieje wiatr. Dosyć, dosyć taki nieprzyjemny, ale nie jest źle. Ogólnie, co na pewno pierwszy rzut oka widać, no to klatki stoją inaczej, bo kiedyś stały tutaj, teraz stoją tutaj. W sumie może nie tak. A bardziej nie oddalę. Zajebiście. Stoją tu. Nie wiem. A kiedyś tu stały. Także taka główna w sumie różnica. Jezu, jak wieje. No i co? No i rasa się zmieniła, bo wszystko to jest w jednej rasie teraz trzymane. W WJS-ach. Z tego, co tu ładnie widać. Są podzielone. Tutaj klateczki są też w ogóle zupełnie inaczej wyglądają niż na ostatnim nagraniu. Się sporo pozmieniało. Co by to jeszcze powiedzieć? No w sumie nie wiem. Przejdźmy, może pokażę wam, co posiadam aktualnie w hodowli. No to tutaj mamy samca WJS-a. 94 punkty, 938 chyba, nie będę mówił, bo nie pamiętam. 900 coś P z hodowli. No chcę podejść. Ogólnie trochę ciemno w klatce, więc może ja go na stół wyjmę. Także tak się prezentuje jeden z głównych reproduktorów w hodowli. No, w sumie najstarszy samiec u mnie na ten moment. Ma wylinkę dosyć dużą jeszcze, ale i tak już nie jest źle, bo to co było, to była tragedia. Ale fajny, bardzo, bardzo dobrze kryje, ładne młode daje. Jedynie co, no to pazurki ma do przycięcia, ale u niego przyciąć to jest kurde tragedia. Potrzeba minimum dwóch osób do jednego samca. No, samczyk fajny. W hodowli nazywany Boguś, ogólnie z ciemniejszym trochę okrywą niż reszta, niż drugi mój samiec, którego zaraz też wam pokażę.
Z jakiej on jest hodowli, to tutaj będziemy mieć na lewym uchu 902P. Mam też samicę z tej hodowli. Trochę katar mam, więc sorry za ten. No, ale samczyk niczego sobie. Fajny. Naprawdę fajny, przyjemny samiec. Na razie jeszcze zostaje, bo mam... W sumie nie mam samic do niego spokrewnionych, także zostanie. No daje fajne młode, dlatego też jeszcze posiedzi. Dobra, to przejdźmy dalej może. No i w klatce niżej mamy młodego samczyka z mojej hodowli. Jeszcze nie ma wszystkich tatuaży. Ma na razie tylko zatatuowane prawe ucho. Nie ma numerów hodowli, bo jest mały problem jest z rejestracją. Ale prawe ucho ma już zatatuowane. Jest to tegoroczny kwietniowy samczyk. Trochę mniejszy jest od brata. No i co? No i fajny jest, no. Fajne są samczyki dwa, które mam. Ale tego wam nie będę pokazywał, pokażę wam drugiego. Także przejdźmy dalej. Tak, tutaj mamy drugiego mojego reproduktora w hodowli. ZMK 104. Nie wiem, zaraz wam powiem. Nie chcę mówić, bo nie pamiętam. No ale samczyk fajny, podchodzi. I to jest ojciec tego samczyka i tutaj tych młodych, co tu mam. Dalej w tej klatce. No w sumie też wam go wyjmę, pokażę. Jest ogólnie na sprzedaż, więc jakby ktoś chciał, to zapraszam do kontaktu w sumie. Podam maila. No tutaj właśnie jest samczyk z hodowli MK 104, tak, dobrze pamiętam. Fajny samiec, młody daje naprawdę fajne, super. Duże mioty są po nim, bo od 9 do 7 sztuk, no mniejszych po nim nie miałem, ani po samicach, które były nim kryte, bo nie tylko w mojej hodowli znalazły się po nim młode. Nie wiem, czy jest ten, no ale ma dużo, ma 93 punkty z jednej wystawy, z drugiej 94,5, dwa razy powtórzone. Na jednej w Słowacji i na Broniszach ma 95, najbardziej aktualna. No i samczyk 250 zł za niego chcę. No myślę, że to jest adekwatna cena do tego samca, do tego, jakie młody daje. No też ma wylinkę, wiadomo, mamy taką pogodę. No mamy co? Mamy 3 listopada dzisiaj, niedziela. No to trochę mają wszystkie takie wylinki.
Ale samczyk fajny, przyjemny. Kurde, wieje. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek słychać, bo trochę głupio. Jak nie, to tego nawet nie wstawię. No, ale fajny. No młody daje super. Zaraz wam pokażę jednego samczyka, który jest. No i ogólnie one będą na wystawy młode po nim. Więc no zaraz wam pokażę. No tu mamy samczyka po nim. Jest fajny. Fajne, duże, duże są. Kwietniowe, no to jest brat tego, co jest tu na dole, on tu sobie siedzi. Fajny samczyk, ładny. Głowa niczego sobie. No zobaczymy, będą wystawione. No jaśniutki jest ogólnie. Bardzo. No, tylko no wylinki. Wylinki są i ta sierść jest nie taka jak powinna, ale mocny zad. Tutaj też, no tak jak go obejmuję, no to on jest naprawdę równiutki, taka fajna, fajna beczułka, więc też myślę, że będą do dalszej hodowli fajne, fajne sztuki. No, ucho ładnie widać. No jest niczego sobie taki samczyk. Drugi jest troszeczkę mniejszy od niego, tak jak mówiłem, ale nie dużo. Delikatnie, naprawdę delikatnie jest ta różnica. Jeszcze wam pokażę dwie samiczki, co mam po tym samcu i potem wam pokażę ich matkę. Też fajną samicę. No i one będą też na jakichś wystawach wystawione i pewnie też pójdą na sprzedaż samczyki, bo samiczki zostawiam. I dlatego też poszukuję samca za niego, bo mam po nim do hodowli zostają dwie samiczki i będę chciał zmienić trochę krew u siebie, zobaczyć co dalej. No, także ja go odkładam, idziemy dalej. Tutaj w ostatnich dwóch komorach, co mam, są dwie samiczki. Tu jest jedna. O, ona się tak nie chce pokazać nam, ale tam może podejdzie. Tu jest druga. To są siostry tamtych samczyków. Też niczego sobie samiczki. Fajne, będą na pewno dawać ładne młode, myślę, do dalszej hodowli. No zobaczymy, co z nich będzie, co dadzą. No, już wam chyba jedną wyjmę. No, tutaj mamy właśnie samiczki, jedną pokazaną. No, tak jak mówiłem, kwietniowe, na ciemnym, ciemniejsze są. No na pewno od samczyków. Samczyki są jaśniejsze, no i ta samiczka, o, ona się pokazała. Też jest jaśniejsza, ta jest ciemniejsza. Ciemniejszą sierść ma. O, no i one są właśnie takie, że skaczą z tych podestów. No, ale myślę, że niczego sobie samiczki. No zobaczymy, co wyjdzie na wystawach z nich. Mam nadzieję, że coś fajnego. Bo no, pierwsze króliki na wystawie, jakie zabiorę.
No, tak, także tak, już samiczka w środku. Na dole właśnie jej siostra, jaśniejsza trochę. No to zobaczymy, strasznie mnie ciekawi, co z nich będzie. Myślę, że ładne, ładne młode dadzą. Dobra, no to chodźmy dalej. No i tutaj mamy mojego giganta, że tak się zaśmieję. Jest to największa samica w hodowli. Jest zakocona, jak widać kotniczek wstawiony. Mają no gdzieś koło tygodnia czasu do wykotu, bo są dwie pokryte, bo dwie mam na ten moment. Została, i to jest właśnie matka tamtych czterech sztuk. Została pokryta właśnie tamtym samcem na górze, co jest do sprzedania. No co, no samiczka tam też ma 90 ileś punktów, 95 chyba i pół, albo 95, coś takiego w granicach tych 95 punktów. No i jest no fajna, fajna samiczka, zobaczymy co teraz nam urodzi. Nie chcę jej wyjmować, no bo tak jak mówię, niedługo wykot ma. Także tak, to przejdźmy na dół. Na dole jest samczyk. Jeden z trzech po tamtym samcu. I po samicy, która mi padła, niestety na katar. Znaczy kataru dostała i najprawdopodobniej dostała wylewu i padła. I samczyk jest. No samczyki ogólnie są z tego miotu przeznaczone na własny użytek, bo mają wady, których niestety nie mogę przekazać dalej, dlatego tak. No fajne misiaki. Rosną sobie powolutku, są trzy. Jeszcze mam tam też trzy samiczki, trzy siostry. One też nie są poprawne, też nie chciałbym ich sprzedawać, żeby nie przekazywać złych, no jakichś wad tam innym hodowcom, no bo jednak jeden miot to wolę to zatrzymać i pewnie pójdą na użytek własny wszystkie sztuki z tych miotów. Także tak. No tu na dole jest drugi samczyk z tego samego miotu. Też taki fajny misiak. No szkoda ich, bardzo mi ich szkoda, no bo są po ładnej samicy, która niestety no padła. No nie chcę podejść, strachliwe są. Ten jest akurat strachliwy bardziej. Także tak, no dobra, nie będziemy go stresować, niech sobie siedzi. Tu mam drugą samicę, ona to w kotniku cały czas siedzi. No nie będę, o wyszła. Chcę pokazać, druga samiczka. Ona jest pokryta tym moim drugim samcem, tym pierwszym w sumie, co wam pokazywałem, tym w tamtej klatce. Bogusiem została pokryta. A i tak, ta samica i tamten samiec Boguś są z jednej hodowli, z tej samej, ale nie są spokrewnione, są tylko od jednego hodowcy.
Także tak. No. Zakupione w maju na wystawie w Poznaniu zostały. Tamten w Broniszach, ta została w Kielcach. Kupiłem wtedy dwie samiczki, ale no niestety druga padła, a ta została. Po niej nie mam aktualnie żadnych młodych. Jeden wykot miała, ale wszystkie młode zostały stamtąd sprzedane. No, urodziła wtedy trzy sztuki. Ładne sztuki, co były trzy samczyki, które ładnie, ładnie odchowała. No i co? No i zobaczymy, co teraz urodzi. Jeszcze tylko klatki czekają na założenie woreczków, żeby wiadomo, nie wiało im tutaj, nie przeszkadzało. Trochę ograniczyć im ten stres będzie trzeba. Bo ta to jest, no, stresik jeden wielki, ta samica. No, dobra, zostawmy ją. Niech se sam siedzi. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No przejdźmy może dalej. No i dobra, teraz przejdźmy sobie do klatki, która została w sumie dosyć niedawno odnowiona. Jest cały nowy bok wstawiony, tutaj cały przód. No nie wiem, z miesiąc temu ją skończyłem chyba. Jakoś tak. No i tutaj mamy trzeciego samczyka z tego miotu. Ten to jest taki chyba no on chyba najbardziej to podchodzi, jak chce. Siedzi sobie tutaj. Jedzonko, wiadomo, sianko. Tylko paśniki mam za nisko zawieszone, trochę nie przemyślałem tego, no musiał je tak gdzieś tutaj podwiesić. No, starsi widzowie na pewno wiedzą, co to za klatka. Jak ona wyglądała, że ona była dosyć tragiczna, że tak to powiem. A teraz tak, tutaj są progi, się je wyjmuje. W sumie tylko tam na dole nie mam progów, tak to każda klatka ma progi, tylko tam ta pierwsza. A na dole jest bez. I serio te progi dużo, dużo dają. No i tutaj właśnie jest ten jeden samczyk, ostatni z całej trójki. I tu mamy trzy samiczki. Trzy samiczki. No w sumie nie wiem, co o nich mogę powiedzieć. One są też kwietniowe. Wszystkie te sztuki siedzą sobie trzy trochę takim zatłoku. Ale no mają się dobrze, rosną. Przybierają na wadze. No tylko mówię, no te wady genetyczne trochę mi ich szkoda. No zobaczymy. Zobaczymy, co z nimi będzie. Jeszcze dokładnie sprawdzę, zobaczę, czy one są bez, czy wszystko fajnie wygląda, bo samczyki mają ogólnie problem z, jakby to powiedzieć, z zębami. Jeden samczyk ma, tamten chyba, jeśli dobrze pamiętam. Jeden jest bez jądra, a jeden jest chyba w porządku, ale tak jak mówię, samczyki sobie zostawiam na użytek, no bo ja też tam sprzedaję też tuszki, więc tak to też będzie. No i a samiczki to nie wiem, no zobaczymy, co z nimi będzie. Tak jak widać są trzy sobie siedzą.
I co? No i co? No i rosną sobie. No, tak wygląda na razie hodowla. Tutaj mam paszę, trzymam w takich koszach, żeby to trochę lepiej wyglądało. Tutaj się trochę bajzel zrobił. O, szczotkę zapomniałem zabrać ostatnio i sobie leży. Oczywiście, bo ostatnio czesałem wszystkie sztuki praktycznie. O, samica się wyszło, pokazała. Co? Tutaj jeszcze jest resztka Proforce. Proforce, nie wiem jak to czytać. No i tutaj mamy paszę dla młodych. Jęczmień, pszenica i granulat. Z tego robię aktualnie paszę, bo owiec mi się skończył. Nie mam. Muszę trochę zakupić. Komar. Komar się siedział, nieźle. No a tutaj po prostu trochę inna dawka, inne wymieszanie, trochę inaczej to wygląda. Także trochę się tam różnią te pasze, ale niewiele. No i co? No i trochę inaczej teraz hodowla wygląda, tak jak teraz widać, jak się prezentuje. Ładna pogoda. No i nie, no jak będzie trochę chwila czasu, czasem tam co jakiś czas może coś nagram. Teraz pewnie, nie wiem, może nagram coś jak się wykocą, bo w sumie to tak nic za bardzo się nie dzieje tutaj w hodowli. Dużo nabytków nie mam. Teraz będę na pewno jechać na wystawę do Bronisz 17 listopada. Niestety, no tak jak wyszły te problemy z rejestracją hodowli, to jeszcze nie wystawiam swoich sztuk. W sumie z ponowną rejestracją. Są małe problemy, ale już praktycznie mam wszystko podbite. I no. Ale będę na wystawie. Plan jest pojechać do Kielc, jak będą. One tam w grudniu powinny być. Może tam już się uda wystawić. Zobaczymy. Nie jestem jeszcze pewny. Mam nadzieję, że uda mi się teraz domknąć w najbliższym tygodniu właśnie wszystkie sprawy z hodowlą, że już będę miał wszystkie dokumenty, wszystko co potrzebuję. No i tak jakby ktoś był też samczykiem zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Maila myślę podrzucę w komentarzu, w opisie do siebie. No i co? No i sobie tyle, no jakby tak. Tak to wygląda aktualnie. No. Zobaczymy, co się urodzi. Mam nadzieję, że na tą samicę liczę, ale od niej to troszeczkę taki pewniaczek myślę jest, bo ona ładnie młode odchowuje. Niestety ostatnio zdarzył się taki wypadek, że te 4 sztuki co są, to są z wymiotu 9 sztuk, ale tylko 4 się ostały.
No, wyniknęły wtedy, miała jakieś problemy. Nie chciała ten, wyciągała młode z gniazda, o, w ten sposób wam powiem. Nawet, wiecie, nie zaglądałem do niej za dużo specjalnie. A wcześniej miała mioty po 7 sztuk odchowanych. Pierwszy miot to były 4 sztuki i 4 odchowała. Potem 7 na 7, 6 na 5 odchowanych. No a tam miała 1, 3 sztuki. Zobaczymy, co teraz urodzi. Też liczę na to, że wyjdą fajne młode. I myślę, że też się coś zostawi. Coś zostanie po nich. Na jakieś jesienne wystawy albo coś takiego. No, zobaczymy. No, także tak się to teraz prezentuje. A co będzie dalej? Się okaże. Mam nadzieję, że tego samca chciałbym sprzedać do tego 17 listopada, ale nie wiem, czy się uda. Trochę bym na to liczył, żeby właśnie na tych broniszach zakupić jego następcę, który by ten. Ale tak jakby ktoś by był chętny, to mogę go też tam dowieść oczywiście. Samczyk. No samczyk fajny, młody daje, super jest. Taki misiak mocny. No teraz nie chcę podejść, ale bo go wyjąłem. Jakbym go nie ruszał, to by podszedł. No ale jest taki fajny misiak duży. Samiec, młody daje super. Nie wiem, on teraz 4 coś waży. Jak dobrze pamiętam, o, podejdzie. Fajny misiak jest. O, miał ksywkę Andrzejek, bo ten zawsze był taki spokojny. A no. No w sumie nie wiem, co jeszcze mogę wam powiedzieć. Jakbyście coś chcieli wiedzieć, to piszcie w komentarzach, jak coś tam dogram. Wtedy jakiś film się zrobi, także jakbyście coś chcieli wiedzieć, to no, zapraszam do komentowania. Także w sumie to chyba na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!